Przez pandemię nie wychodziłam, przestałam ćwiczyć, byłam bardzo aktywnym człowiekiem, a przestałam ćwiczyć, spotykać się z ludźmi i strasznie siadłam i zdrowie poszło w dół.
Światowy Dzień Chorych.
Jest to dzień, w którym, jak głosi hasło obecnego święta, człowiek nie powinien zostać sam. Więc my, jako tu kadra, która zapewnia rehabilitację kompleksową, postaramy się pomóc pacjentom i świadczymy usługi kompleksowe w zakresie rehabilitacji i to rehabilitacji z zakresu różnych narządów. Rehabilitujemy pacjentów ze schorzeniami neurologicznymi, ze schorzeniami kardiologicznymi i urazowo-ortopedycznymi. W naszym szpitalu posiadamy 270 łóżek dla pacjentów neurologicznych, 120 łóżek dla pacjentów kardiologicznych i 110 łóżek dla pacjentów z schorzeniami narządu ruchu. Staramy się świadczyć kompleksową rehabilitację, która obejmuje zarówno gimnastykę leczniczą, czyli kinezyterapię, ale również fizykoterapię, masaże. Posiadamy szeroki wachlarz zabiegów z zakresu hydroterapii. Jako jeden z nielicznych ośrodków posiadamy również zajęcia na basenie.
Przyjechałam po bypassach z cukrzycą i z nadzieją, że tutaj będzie leczenie wspaniałe i tak się okazuje, że tak jest.
Jaką fizjoterapię pani tutaj przechodzi?
Przede wszystkim tutaj jest gimnastyka bardzo ważna, która jest ukierunkowana pod moimi schorzeniami i jestem tutaj od tygodnia. Jestem bardzo zadowolona z tej gimnastyki, ponieważ moje ruchy są lżejsze, łagodniejsze i czuję się bardzo dobrze po gimnastyce.
Jakie efekty, po ilu dniach widzi pan efekty pozytywne?
Bardzo pozytywne. No już z wagi spaduję, bo kiedyś to ważyłem 120 kg, ale byłem w szpitalu w Bytomiu, tu przyjechałem, no i już tu już spadłem dość dużo, bo ważę 99,6 kg. Z takiej dużej wagi, nie? A to chyba widać, bo kiedyś to byłem taki masywny, nie? <laughs> A teraz nie jestem masywny. No i czuję się lepiej tu, nie? Bardzo dobrze, żeby no tak dali.
Przebywam tutaj już od 3 stycznia, czyli szósty tydzień. Jestem na tym oddziale neurologicznym po udarze. Co prawda ten udar był niewielki, stąd moja sprawność jest taka dosyć, dosyć dobra. No ale mimo to miałam zaburzenia równowagi, Miałam trochę problemy z mową. To były takie właściwie jedyne oznaki tego udaru. W tej chwili czuję się bardzo dobrze, bardzo jestem zadowolona z rehabilitacji tutaj. Mnóstwo zajęć w tych salach gimnastycznych, usprawnianie rąk, nóg, ogólne usprawnienia, masaże.
Mam zabiegi oddechowe, psychologiczna też terapia w sensie takim, że rozmawia pani psycholog ogólnie na temat naszej choroby, na czym ona polega, która się pojawia choroba, a jak my mamy żyć z tą chorobą. Uważam, że to jest bardzo ważne ze względu na to, że każdy człowiek, ja mówię o sobie, przyjmuje chorobę. Jeżeli się dowie, że ma stałą chorobę, to się załamuje i jak z tego nauczyć się żyć przy tej chorobie i cieszyć się mimo wszystko życiem.
Dużo zdrowia.
Dziękuję bardzo. Również Państwu też życzę zdrowia. I no, nie dostać się do takich sytuacji, jak my jesteśmy. Żyć dużo i oryginalnie.